Cześć, witajcie, z tej strony Kos, a w tym odcinku pokażę Wam, jak zbudować LEGO Chicę. Na starcie przypominam, żebyście w komentarzach pisali, kogo chcecie w następnym tutorialu, a teraz bez zbędnego przedłużania lecimy z odcineczkiem. Na początek będziemy potrzebować żółte ciałko. Następnie składamy standardową konstrukcję do główek dla ludzików LEGO. Ciałko odłożymy na tył. Będziemy potrzebować dwóch deseczek ze studami, które montujemy na boku głowy i pojedynczą deseczkę. I przyczepiamy od dolnej strony dłuższych deseczek. Następnie potrzebujemy płaską deseczkę, którą przyczepiamy z tyłu głowy. Na górę przyczepiamy taki żółty element, wypukły na zewnątrz, a na górę taki kwiatuszek, żółty kwiatuszek LEGO i montujemy to w ten sposób. Następnie potrzebujemy jedną żółtą deseczkę ze studami, na którą montujemy pomarańczową deseczkę z jednym studem po środku, a na niego wczepimy taki skośny pojedynczy klocek. I montujemy na dole i to będzie dziób naszej Chiki. Następnie jeszcze jedną taką deseczkę będziemy potrzebować oraz dwa dowolne groszki na oczy. I montujemy to w tym miejscu. Już Wam pokazuję, jak się prezentuje. Tak wygląda nasza Chica. A jeśli chcemy zrobić Toy Chicę, to są jej dwie różne wersje. Jeśli chcemy zrobić tą, którą stoi na scenie i jest w dzień, to odczepiamy tylko żółte deseczki, te krótsze, i przyczepiamy takie czerwone groszki jako poliki.
po obu stronach. I tak wygląda wersja, gdy stoi na scenie. A jeśli chcemy zrobić tą nocną, to odczepiamy dziobek Chiki i potrzebujemy taką żółtą deseczkę z tudem po środku i czarną płaską deseczkę. Żółtą montujemy na miejscu dzioba, a na to w ten sposób czarną płaską deseczkę. I jeszcze oczy odczepiamy i zmieniamy ich kolor na czarny. Tak wygląda Toy Chica w nocy. A jeśli chcecie zrobić Old Chica, to wczepiamy standardowy dzióbek. Poczekajcie chwilę, odczepię oczy i dam takie, jakie były. I poliki. I przyczepiamy poprzednie deseczki, które tu były. Następnie odczepiamy główkę i jeden z polików odczepiamy i zastępujemy go takim oto elementem, który przyczepiamy na jego miejsce. Następnie potrzebujemy taki jeden element i taki pomarańczowy bądź taki zawias tylko w kolorze pomarańczowym. Ten, ja to nazywam pistoletem, montujemy w ten żółty, a na to nakładamy pomarańczowy. Następnie potrzebujemy szarego okrągłego. Montujemy na szyję ludzika, a na to czepiamy głowę. I jeszcze odczepiamy po obu stronach ręce. I potrzebujemy długą rurkę Lego, dwa żółte okrąglaki wysokie i dwie czarne bądź ciemnoniebieskie rączki Lego. Następnie rurkę przekładamy przez ciałko i z obu stron w ten sposób nakładamy te dwie rurki.
Następnie w ten sposób nakładamy dłonie ludzików Lego na te okrągłe klocki i voilà. Tak się prezentuje Old ukośnik Wither Chica. Jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, możecie też zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco. Jeszcze przypominam, żebyście w komentarzach pisali, kogo chcecie w następnym odcinku. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.